Wegańskie, proteinowe, zdrowe cynamonki. Zróbmy razem ten prosty i szybki przepis. Do miski przesyp mąkę orkiszową jasną z proszkiem do pieczenia. Dodaj erytrytol i jogurt sojowy. Wszystkie gramatury masz w opisie. Zagniatamy ciasto i jak widać to ciasto mi nie wyszło, bo ono jest za lepkie. Ale zobacz, co zrobiłam z tym dalej, aby naprawić tę sytuację. Próbowałam zagnieść to tak jak normalne ciasto, podsypując sobie odżywką białkową, którą użyłam w tym przepisie głównie do polewy. Sprawdziło się fajnie jako alternatywa dla mąki. Odżywkę wymieszałam z cynamonem i odrobiną wody i z tego zrobiłam sos, którym teraz posmarowałam cynamonki i zaczęłam zawijać ciasto w rulonik. Po zawinięciu mokrym nożem odcinam sobie mini cynamonki, no i tutaj już widać, że one są za mokre, czyli ciasto miało za mało mąki, jednak ja pierwotnie chciałam zrobić to w ten sposób, bo chciałam, żeby one były takie mokre, jednak no jak widać nie do końca mi się ten przepis udał, bo estetyka jest tragiczna, chociaż w smaku to było tak fenomenalne, że serio polecam Wam właśnie tą wersję, ale no z tego względu, że nie jest ona satysfakcjonująca tak jak A I mi pokazał, to robię jeszcze drugie ciasto, już tutaj dodając po prostu mniej jogurtu. No i te ciasto wyszło mi już naprawdę dobrze i zrobiłam tutaj bardziej ubogą wersję, bo posypałam tylko cynamonem i odrobinką oleju kokosowego, żeby to było trochę e, nasączone, bo inaczej będzie bardzo suche. No i zawinęłam cynamonki, pokroiłam tak jak poprzednio, no i już widać, że one są naprawdę bardzo ładne, super to wygląda. Tak ustawiłam to do pieczenia razem z bułeczkami z innego przepisu. Zerknij na mój profil, jeśli chcesz wiedzieć, jak zrobić domowe, proste, szybkie bułeczki. No i tak po dwudziestu minutach wyglądają nasze cynamonki. Polewę zrobiłam z kakao i odrobinę wrzątku, aby właśnie mieć taki fajny czekoladowy akcent na górze. No i to było serio przepyszne. Mega polecam Wam zrobić ten przepis.